Zastanawiamy się nad skalą strat. Oczywiście jeszcze jest za wcześnie, żeby cokolwiek mówić, bo, ponieważ analitycy wezmą się do, do pracy po zakończeniu miesiąca. Tak jak powiedziałem, druga połowa kwietnia była dla nas najbardziej dotkliwa, ponieważ to były dwa czy trzy tygodnie zamknięcia fabryk. Z prostej kalkulacji można powiedzieć, że, że to jest jedna, połowa jednej dwunastej, czyli jedna dwudziesta czwarta naszego obrotu mogła wypaść, że tak powiem kolokwialnie, z, na, z, naszej, z naszych statystyk i, i z naszych wyników. Chociaż e, liczymy się z tym, że po otwarciu fabryk, po otwarciu całej sieci detalicznej e, może nastąpić pewna rekompensata popytu i wtedy będzie potrzebna wzmożona produkcja i jest e, szansa na pokrycie tych strat, chociaż jest to no, bardzo mało prawdopodobne, ponieważ część konsumentów gospodarstw domowych odłożyła decyzje zakupowe już na przyszły rok. Popyt może być mniejszy w skali roku, liczymy o, o, o pięć do nawet do dziesięciu procent. Nie wiemy, jak to się zachowa trzydziestego pierwszego grudnia, jakie będą statystyki. Widzimy, że są, i to jest ciekawostka, są grupy produktowe, gdzie mamy zwiększoną sprzedaż, jak na przykład zamrażarki, gdzie konsumenci robią zwiększone zakupy żywnościowe, czy chociażby strzyżarki do włosów, ale wiadomo, że najważniejszymi grupami produktowymi są lodówki, pralki, zmywarki, kuchnie. No i tutaj zanotowaliśmy w kwietniu dość duży spadek, chociaż ciekawe jest też to, że marzec był dobry, a nawet bardzo dobry, ponieważ sieci handlowe, widząc co się dzieje, zatowarowały się odpowiednio, z tym, że główne straty pokażą się w wynikach już majowych, czyli za, za kwiecień. Co ciekawe, my jako rynek polski, ten produkcyjny rynek polski, wysyłamy ponad osiemdziesiąt procent naszej produkcji do, do Europy Zachodniej, do, do, eksportujemy w dużej mierze do Europy Zachodniej. E, oczywiście na te na, na największe rynki jak Niemcy, Włochy, e, Francja, Wielka Brytania, Hiszpania. E, I tutaj nasz eksport bardzo, bardzo ucierpiał. Staramy się zachować tę siatkę transportową, ale sieci detaliczne na zachodzie oczywiście wstrzymały albo obniżyły poważnie zamówienia. Jeszcze obliczamy, jakie to są straty, ponieważ główne straty będą zanotowane w drugiej połowie kwietnia, a ten kwiecień, kwiecień się jeszcze nie skończył, także główne dane będziemy mieli w maju, ale już wiem, że to jest nie kilkanaście, ale kilkadziesiąt procent i to jest bardzo poważna strata, którą będziemy starali się nadrobić w drugiej połowie roku, chociaż nie wiadomo, jak ta sytuacja cała się potoczy.